Cześć i czołem, witam was wszystkich na kanale, tutaj Piter. Zobaczcie, jaką mam piękną pogodę, chwilę wpadłem na warsztat. Mówię, skręcę sobie jakiś filmik, no i słuchajcie, tutaj jest bardzo ciekawy temat, bo robiliśmy ostatnio Audi 3.2. Ten samochód do mnie jeszcze wróci, bo będziemy musieli pogrzebać tam przy skrzyni, ale pokażę wam, co było tutaj z układem dolotowym, bo klient dość długo się borykał z problemem, że na zimnym silniku, a to już pewnie filmik oglądaliście, na zimnym silniku, na podniesionych obrotach auto falowało i powiem wam, że co zauważyłem, że ten silnik jest naprawdę strasznie wrażliwy odnośnie lewego powietrza. Tutaj był też cały dolot, klapka jest jakaś luźna, ale to jest wszystko zabudowane, niestety nie widać co jest w środku, więc w dzisiejszym odcinku rozetniemy sobie górę i zobaczymy, co tam tak naprawdę się uszkodziło, co tam w ogóle jest luźne, przez co łapie te powietrze. No i druga sprawa, słuchajcie, dostałem ostatnio telefon od jednego z widzów, który też ma silnik FSI, TFSI, to jest akurat silnika 3.2 i właśnie mówił, że ma za niskie ciśnienie paliwa na szynie i nie wie, czym jest spowodowany błąd, ale na pewno nie jest to spowodowane filtrem paliwa, bo w książeczce Audi jest napisane, że takiego filtra się w ogóle nie wymienia, a więc spróbujemy rozciąć środek. Ja już się domyślam, że syfu tam jest sporo, bo on był nigdy nie wymieniany. A druga sprawa, że jak nim tylko leciutko potrząsłem, było tam jeszcze w środku trochę benzyny, to wyleciał sam gnój, więc przewiduję, że tam naprawdę jest niezły młyn w środku. Sami będziecie mogli zobaczyć i ocenić, czy ten filtr jest warto wymienić, czy nie. Filtr aż taki drogi nie jest, robota też nie jest aż tak skomplikowana, nie zajmuje więcej niż pół godziny. No ale w pierwszej kolejności, słuchajcie, tniemy tutaj dolot i patrzymy, co będzie w środku. Powiem wam ogólnie, że konkretnie sklejona konstrukcja, ale już tutaj się dobieramy do klapek. No ale żeby się do nich bardziej dostać, musiałbym tutaj wszystko ponacinać i powyciągać te wszystkie kanały. Ogólnie dostałem się do tego, do czego chciałem się dostać. Rozetnę zaraz jeszcze filtr paliwa i zaraz zobaczycie, jak to wygląda w środku, jedno i drugie. Przechodzimy teraz, moi drodzy, do oględzin. Mam tutaj troszeczkę już porozcinane. Bateria mi się skończyła, bo zapomniałem naładować, no ale to nic. Dzisiaj mam chwilkę czasu, bo z tym czasem powiem wam, że jest naprawdę kruchutko. I teraz tak, jak to wygląda w środku, żebyście mogli dokładnie to zobaczyć. Macie tak, co kawałeczek jest klapka i tutaj właśnie one są sterowane silniczkami, jednym w sumie silniczkiem na podciśnienie. Jeżeli zamyka się nam, załóżmy, jeden otwór, widzicie, jak to dokładnie chodzi, to drugi nam się otwiera, ewentualnie odwrotnie. Tak to wygląda. I teraz ta sztanga, która tutaj jest luźna, jeżeli porównywaliśmy z nowym dolotem, to ta sztanga w ogóle się o wiele cofnęła, wyszła na wierzch, ona powinna być bardziej w środku, czyli ja wnioskuję, że ona gdzieś tutaj w tym miejscu, ona po prostu wyszła. I spójrzcie, jaki to ma tylko luz.
To wszystko jest kompletnie luźne. Jak dotknę tutaj klapki, są luźne. Najgorsza jest ta na końcu. Jest kompletnie luźna. Nie wiem, jak wam to dokładnie pokazać, żebyście też mogli zobaczyć. O, góra, dół. Kompletnie jest luźna. I właśnie tutaj klient przyjechał, dawał gazu, to tutaj była istna grzechotka. Tak coś tłukło, jakby ktoś tutaj młotków nawsadzał, więc było to spowodowane tym, że po prostu wszystkie klapki były luźne i po prostu nie były szczelne, nie domykały. Druga sprawa, że ciągnął tutaj lewe powietrze. Jeszcze jak to wszystko, powiem wam, na samochodzie poskładałem i w tej nowej części, która mi przyszła, nowej to znaczy używanej, bo nowa kosztowała 1000 euro, był ułamany króciec. Ja nałożyłem na taką część, którą przykleiłem, nałożyłem wężyk, ale jeszcze nie znalazłem tak małej opaski, więc jej nie dociągałem i te pierwsze odpalenie już było 100 razy lepsze, ale jeszcze było czuć, że jest coś nie w porządku, więc zobaczcie, że na tak małej nieszczelności już wariował silnik. Dokręciłem tą opaskę, powiem wam, jak ręką odjął, więc cały problem był w tej części. Jest to dosyć ważna sprawa, jest to tak po moim zdaniem lipnie skonstruowane w tych silnikach. No wiadomo, że jest to skonstruowane celowo, bo ta część jak najbardziej była w serwisie dostępna nowa za 1000 euro, więc musielibyśmy tylko za to położyć 1000 euro. A jak pewnie wiecie z poprzedniego odcinka, była tam robiona też odma, dużo innych rzeczy i w ogóle wam powiem, że ten pan kupił ten samochód z uszkodzoną skrzynią, bo szarpała. My żeśmy ją idealnie poskładali na wszystkich nowych sprzęgłach, chociaż nie były zużyte, na mechatronice nowej, wszystko, wszystko, wszystko. I jakiś czas ta skrzynia chodziła dobrze, potem zaczęła jakoś dziwnie zmieniać biegi i potem zaczęło wyrzucać błąd odnośnie adaptacji sprzęgieł. I pan mówi, że są identyczne objawy jak te, co miał do tej pory. I doszliśmy do wniosku, że tam była wymieniana pompa oleju, bo ktoś tam próbował znaleźć przyczynę, tam był tak naprawdę pęknięty filterek, który pewnie widzieliście na filmie. Ten filterek ja naprawiłem, ale ktoś wcześniej tego nie znalazł i moim zdaniem wymienił pompę oleju. Pompa oleju może być tam, nie wiem, czy źle założona, czy od jakiegoś innego samochodu. Tam bynajmniej jest jakiś cwancyk i umówiliśmy się z panem, że po prostu jedzie na urlop i po urlopie wraca i wtedy ja będę mu ten samochód, powiedzmy, dalej ogarniał. Będziemy musieli znaleźć tą prawdziwą przyczynę tego, co tam się dzieje. Najważniejsze, że poradziliśmy sobie z odmą, z dolotem. I słuchajcie, o dolocie to już wszystko, możecie sobie sami teraz porównać, jak to tutaj jest zrobione. No i teraz każdy mnie prosi o opinię odnośnie tego motoru. Ja jestem typowo za dieslem, bo w moim dieslu nawet nie ma żadnych klapek, ja jeżdżę, nie mam żadnych problemów i po prostu do tego silnika w ogóle nie zaglądam. Jak mi tam po prostu wyskoczy coś na liczniku, to dopiero się patrzę, a jeżeli chodzi o taki samochód, jest to auto bardzo wrażliwe. Tutaj cokolwiek się z tym samochodem dzieje, musimy to kontrolować, na bieżąco sprawdzać, monitorować. Jest to, no jakby nie było, samochód bardzo fajny, ale powiedzmy, że no więcej może się w nim wydarzyć i większej szkody narobić. Tutaj ta klapka, możecie mi wierzyć na słowo, że jest, zobaczcie, kompletnie luźna. Widzicie, o.
Więc to też moim zdaniem jest to dosyć takie niebezpieczne. Te gumy też są takie, o, niektóre twarde. Oderwać by się raczej nie oderwały, ale twarde dosyć są. Więc słuchajcie, tak to dokładnie wygląda. Spójrzcie. Tutaj jeszcze taki potencjometr na tym siedzi. To wszystko poprzekładałem do tamtego silnika, do tamtego kolektora. I teraz przechodzimy do najciekawszego tematu, mianowicie filtr paliwa. Ten filtr paliwa jest dlatego ciekawy, gdyż on siedzi w zbiorniku. Jego demontaż nie jest aż tak skomplikowany, we dwie osoby można to zrobić raz, dwa, myślę, w pół godzinki. Tak on wygląda. Tutaj jeszcze przychodził gdzieś kabelek do niego. A to mniejsza o większość. Ja go już mam rozciętego. Zaraz wam pokażę, jak wygląda w środku. Audi w ogóle nie zaleca, nawet w książce serwisowej jest napisane, że tego filtra w ogóle się nie rusza, się nie wymienia i wiele razy ludzie do mnie dzwonią, że mają FSI, TFSI i że wyskakuje błąd na szynie paliwowej, po prostu za niskie ciśnienie i potem nikt nie wie dlaczego. Tutaj właśnie macie do kabelka ten miejsce, co wam mówiłem. No i teraz spójrzcie, jak to wygląda w środku, bo tak widzicie, że to jest zwykły plastik. Ja już wam go rozbieram, już go wam pokazuję. Tak wygląda ten filterek w środku, czyli najzwyklejszy filtr paliwa. I teraz powiedzcie mi, jak takiej części można nie wymienić? No to jest chyba na logikę, nie trzeba się znać nawet na samochodach, nie trzeba wiedzieć, po co służy filtr paliwa, żeby wiedzieć, że to się wymienia. Spójrzcie w środku, sam wielki syf. Ja zrobię taki test, że zaraz wezmę jakiś czysty pojemniczek, postaram się go wymyć zmywaczem do hamulców i zobaczymy, czy jakiś brud z tego poleci, ale jak ja nim wtedy potrząsłem, to widziałem, jak przez otwory wychodziły naprawdę brudne elementy. O, zobaczcie, jeszcze lepiej. Jak już zdjąłem górę, to mamy właśnie taki oto filtr paliwa. Oczywiście tak się go nie wymienia, kupuje się taki kompletny <laughs> plastik. Ja go po prostu tylko rozciąłem do pokazania wam tego, jak to wygląda. No a teraz słuchajcie, przechodzimy do testu. Weźmiemy go w coś czystego. Ja tutaj ładnie do niego wleję zmywacza do hamulców, zatkam jeden otwór, psiknę od góry i zobaczymy, co tak naprawdę nam wyleci z niego. No, zabrakło mi tutaj mocowania do kamerki, więc jestem zmuszony robić na tak jak robię, ale spójrzcie sami, jaka jest różnica. Jak przejadę tylko leciutko, jaki ten filtr był brudny. I ktoś mi powie, że się go nie wymienia. Uwaga, w środku było wszystko czyste. Spójrzcie sami. Jaka jest wielka różnica. Ta strona, a ta strona. Jest to normalny filtr jak każdy inny, moim zdaniem to on powinien być zmieniany co jakieś 50-60 tysięcy przebiegu. Normalnie sam syf leci.
Teraz niech mi ktoś powie, że ci co takie rzeczy wymyślają, projektują projektanci, czy oni w ogóle mają pojęcie o takich rzeczach. Filtr, którego się nie zmienia. I potem najgorsze jest to, że mechanicy niektórzy szukają i sugerują się, tak jak w Niemczech jest tak, że się sugerują często książkami. No i czytałem książkę, tego się nie wymienia, to się nie wymienia, no przecież konstruktorzy wiedzą lepiej, nie pouczamy fabryki i w ogóle. A go mam jeszcze tutaj. Spójrzcie, jakie bagno. A filtr jest tak samo brudny, jaki był. Jakaś masakra. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Na tą chwilę wygląda to tak, spójrzcie, to tak na dobrą sprawę jest tylko włożone i porządnie sklejone. Filtr wygląda jak zwykły filtr, tutaj mi się urwała końcówka, ale jakby mocniej ją przegiął, to by też wyszła. W środku wygląda jako tako, no ale zobaczcie, że tak jak wygląda w środku, tak powinien wyglądać tak naprawdę na zewnątrz. A wygląda jak wygląda. I on po czasie, to auto miało przebiegu 220 tysięcy, po czasie ten samochód przestałby jeździć, bo by się ten filtr kompletnie zapchał. A tak jeszcze raz wygląda to, co było w środku. Choćbyście, nie wiem, jak lali czyste paliwo, to zawsze tak będzie i zobaczcie, to jest czysta benzyna, a niech tylko traficie na takiego klienta, który tankuje takie paliwo od siebie gdzieś z beczki, z jakiegoś, nie wiem, dystrybutora, bo nie wiem, jest rolnikiem czy czegokolwiek, to taki filtr jest na momencie zapchany, auto przestaje ciągnąć i co wtedy? Nie wymieniacie filtra, bo w książce jest napisane, że jest niewymienny. To jest jakiś dramat. I słuchajcie, to w dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko, bo ja niestety też muszę się wziąć do roboty. Ostatnio mało filmów trafia na kanał z tego względu, że roboty tutaj jest tyle, że no kurde, nie ma kiedy spać. Ja co dopiero jeszcze kręcić filmy. Jest to dosyć ciężkie do połączenia, no ale tyle co daję radę, to wam wrzucam. A więc komu się podobało, łapa w górę. Do następnego, do zobaczyska, pozdrawiam, cześć.